Cześć, panie i panowie, Krzysiek Kupisiewicz we współpracy ze stroną ketonator.pl prezentuje materiał na temat żywienia niskowęglowodanowego w czasie menopauzy i w całym okresie okołomenopauzalnym. <laughs> I nie tylko w tym okresie, bowiem większość rad i wskazówek będzie podobna lub wręcz taka sama w przypadku, gdy borykamy się z hormonozależnymi problemami zdrowotnymi. Wszystkie zawarte tutaj informacje są wynikiem moich obserwacji oraz zebranych informacji popartych badaniami. W tym materiale, w dalszej jego części, będę się opierał m.in. na radach Anny Mullens, ale przede wszystkim zaproponuję sprawdzone rozwiązania i rady, które po prostu działają. Pomysł na opracowanie materiału wziął się z odpowiedzi na jedno z pytań traktujących właśnie o diecie ketogenicznej właśnie w okresie przekwitania. Po udzieleniu kilkuminutowej odpowiedzi wiedziałem już, że całość musiałaby potrwać dłużej, jednak z uwagi na formę i przyjętą konwencję cyklu pytania i odpowiedzi czułem, że jestem nieco ograniczony czasem. Zagroziłem jednak bardziej kompletnym materiałem, z którym wracam właśnie teraz. Menopauza. Chwilę o zmianach hormonalnych u kobiet w średnim wieku, bo choć zainteresowane pewnie wiedzą, o co pytają, to być może wśród nas zaplątał się młody przedstawiciel płci męskiej, który nie do końca wie, o co tutaj chodzi. A chodzi o stan biologiczny organizmu, w którym dochodzi do nieodwracalnego zatrzymania cyklu menstruacyjnego na skutek niewydolności, a w końcu całkowitej utraty pęcherzyków jajnikowych. I jeszcze jedna informacja, menopauzę rozpoznajemy, gdy krwawienie miesiączkowe nie występuje przez okres jednego roku. Oczywiście zmiany i co za tym idzie objawy mogą mieć miejsce nawet kilka lat wcześniej. Mówimy wtedy o premenopauzie lub perimenopauzie. W tym czasie mogą wystąpić niektóre objawy z zaburzeniami miesiączkowania na czele. Jednak cechą charakterystyczną tego okresu jest to, że choć cykl menstruacyjny może być nieregularny, to nie ustaje całkowicie.
Pomijając kwestie psychospołeczne oraz niezbyt przyjemne objawy jak uderzenia gorąca, trudności ze snem, spadek libido, bóle głowy i inne, w okresie menopauzy zwiększa się również ryzyko utraty zdrowia metabolicznego oraz zmienia się skład ciała. Obydwie te rzeczy mają wpływ na odkładanie się tłuszczu trzewnego, utratę mięśni, insulinooporność, a poprzez pewną trudność w kontroli wagi również zwiększone ryzyko wystąpienia nadwagi czy otyłości, zwłaszcza brzusznej. Jednym ze sposobów radzenia sobie z niekorzystnymi zmianami w obszarze naszego zdrowia metabolicznego w okresie menopauzy i postmenopauzy może być zastosowanie niskowęglowodanowej diety ketogenicznej. Dzięki temu poprawisz glikemię, polepszysz wrażliwość insulinową, zwiększysz kontrolę nad masą ciała, co znowu przełoży się pozytywnie na kwestie związane z insulinoopornością. Jednak co zrobić, jeśli w Twoim przypadku stosowanie diety ketogenicznej nie przynosi zadowalających rezultatów? Anne Mullens przygotowała i opisała 10 wskazówek, które mogą Tobie pomóc. Oto one. Pierwsza. Nie przesadzaj z ilością tłuszczu. Druga. Zadbaj o odpowiednią ilość i jakość białka w diecie. Trzecia. Wypróbuj post przerywany. Czwarta. Ogranicz cheat day i wyeliminuj marnej jakości węglowodany. Piąta. Ogranicz lub wyeliminuj alkohol. Szósta. Unikaj słodzików, unikaj polioli. Siódma. Zadbaj o ćwiczenia fizyczne. Ósma. Wysypiaj się. Dziewiąta. Redukuj stres i wskazówka dziesiąta. Bądź realistką. Ok, zanim przejdę do omówienia powyższych punktów, kim w ogóle jest wspomniana Anne Mullens? Kanadyjska dziennikarka i autorka specjalizująca się w pisaniu o zdrowiu, była reporterem medycznym, pisała do kanadyjskich i międzynarodowych magazynów. Na swoim koncie ma książki traktujące o tematach zdrowotnych. Autorka oraz współautorka wielu, wielu artykułów i badań. Dodałbym badań publikowanych w czasopismach medycznych, ale to może zabrzmieć jak antyreklama, więc dodam inny fakt z jej zawodowego życia. Po zdiagnozowaniu u Ann stanu przedcukrzycowego oraz zespołu policystycznych jajników i w związku z problemami z cukrzycą typu drugiego w wywiadzie rodzinnym, Anne zmieniła dietę na niskowęglowodanową, a studiując pracę i badania na temat diet ketogenicznych natrafiła na Diet Doctor i wkrótce dołączyła do zespołu. Edukuje siebie oraz edukuje innych w zakresie zdrowego, niskowęglowodanowego sposobu odżywiania. Tak więc jeśli mieliście jakieś wątpliwości co do wiedzy N, to fakt współpracy z zespołem Diet Doctor powinien Was przekonać do tego, by zainwestować kilkanaście minut swojego życia i wysłuchać, co ma do powiedzenia w zakresie niskich węgli w okresie okołomenopauzalnym. Komentarze i opracowanie poniższych punktów moje. Zatem punkt pierwszy, nie przesadzaj z ilością tłuszczu. Brzmi nieco zabawnie, jak na radę dla osoby na wysokotłuszczowej diecie, ale w istocie często jest tak, że zafascynowani radami internetowych guru twierdzących, że na keto nie trzeba zwracać uwagi na to, ile jemy, no a tłuszczem można objadać się bezkarnie, no nie zwracamy uwagi na to, ile i czego dostarczamy w posiłkach. I dochodzi do zabawnej, choć zazwyczaj nie jest do śmiechu, sytuacji, w której po okresie adaptacji zaczynamy słuchać zachcianek własnego organizmu i w efekcie ładujemy w siebie nadprogramowe kilokalorie, budując sporą nadwyżkę. Zatem nie przesadzaj z tłuszczem, unikaj keto bomb, kuloodpornych kaw, bądź na deficycie. Dieta ketogeniczna nie czyni cudów, jednak z pewnością poprawia naszą insulino- i leptyno wrażliwość, co ułatwia jedzenie mniej. No, skoro tak, no to po co tobie te wszystkie tłuszczowe dodatki, jeśli właśnie starasz się pozbyć nadmiaru własnej tkanki tłuszczowej, więc jeśli starasz się jej pozbyć, bądź na deficycie. Punkt drugi. Zadbaj o odpowiednią ilość i jakość białka w diecie. Jakość to wiadomo. Żyjemy świadomie i dokonujemy dobrych wyborów żywieniowych. I ja tylko przypomnę, że niewystarczająca ilość i jakość białka w diecie przyczynia się na przykład do problemów z wypadającymi włosami, a to zmartwienie małe, no ale kłopot spory. Ile białka w diecie? Od 1,2 do 2 gramów na kilogram należnej masy ciała będzie akurat. Widełki spore, ale jeśli nie wiesz, od czego może zależeć podaż białka, poszukaj u mnie na kanale podcastu Ketozo jak żyć i tam w jednym z odcinków mówię, jak dopasować ilość białka w diecie. Wracając do Was, drogie panie, białko, dobre białko jest ważne. Stereotypy jakie są, <laughs> no każdy widzi. Jednak to nie jest tak, że soczyste steki są tylko dla panów, a wy musicie raczyć się wyłącznie sałatkami. Pomijając fakt, że białko po prostu nieźle syci, to jego zbyt mała podaż naraża was na osłabienie i utratę tkanki mięśniowej. Z wiekiem skład waszego ciała zmienia się na korzyść, w cudzysłowie, na korzyść tłuszczu, no a o mięśnie musicie zadbać same.
Punkt trzeci. Wypróbuj post przerywany. To być może jeden ze słabszych punktów. Ann, zafascynowana doktorem Fungiem chociażby, wprowadza do codziennej rutyny kobiet posty przerywane. I faktem jest, że osoby na dietach niskowęglowodanowych częściej niż w innym przypadku pomijają posiłek. Najczęściej jest to wczesne śniadanie. A wszystkie pozostałe, w sensie posiłki, 2, czasem 3, zjadają w ciągu kilkugodzinnego okna żywieniowego. I to jest normalne i to jest w porządku. I pewnie pomaga w ograniczeniu spożytych kalorii, no bo jesz jeden posiłek mniej, ale sam post przerywany koniecznością nie jest i ma mniejszy wpływ niż wspomniany deficyt. W ogóle w kontekście zdrowia metabolicznego nasz organizm lepiej sobie radzi z niedoborem niż z nadmiarem kalorii, zatem wypróbuj post przerywany, jeśli twoja dieta ketogeniczna nie przynosi spodziewanych rezultatów. Punkt czwarty. Ogranicz cheat day'e i wyeliminuj marnej jakości węglowodany. Sosy, keczupy, musztardy, przyprawy czy sporadyczne owoce, które z czasem przestają być sporadyczne. Oczywiście im dłużej jesteśmy na diecie ketogenicznej, tym większa poprawa naszej elastyczności metabolicznej. Jednak jeśli masz problem ze swoją dietą, a właściwie z efektami swojej diety, zwróć uwagę, czy przez nieuwagę do Twoich posiłków nie dostały się słabej jakości węglowodany. W temacie cheat day zdanie mam zawsze takie samo. Słabej jakości jedzenie to słaba jakościowo dieta. Niezależnie od tego, czy będzie keto w maksie, jeśli ponosi Ciebie fantazja i raz w tygodniu pod pozorem treningu wspomnianego Metflexu objadasz się cheat przekąskami, psujesz to, co z takim trudem starasz się osiągnąć. Zdrowie metaboliczne. Jeśli nie wierzysz, że zaledwie 2 dni potrafią namieszać w naszej wrażliwości na insulinę, poszukaj materiału, w którym przedstawiłem pewien ciekawy eksperyment badaczy z Uniwersytetu Temple w Filadelfii. Punkt piąty. Ogranicz lub wyeliminuj alkohol. Brzmi złowieszczo, ale jeśli twoja zdrowa, niskowęglowodanowa dieta nie przynosi efektów, na przykład w postaci utraty wagi, odstaw alkohol. Tutaj nie mówię nic więcej, tylko szybko idę dalej, a traumę związaną z tym punktem musisz przepracować sama.
Punkt szósty. Unikaj słodzików. Polioli też unikaj. W ogóle spróbuj wyeliminować słodki smak. Przede wszystkim jednak słodziki. Jakiś aspartam, acesulfam, czyli nieważne, że kola, którą chcesz wypić, jest zero. Ma być po prostu zero coli. Punkt siódmy. Zadbaj o ćwiczenia fizyczne. Dodaj do swojej codziennej rutyny nieco ćwiczeń. Oczywiście, jeśli jesteś aktywna fizycznie, to świetnie, ale jeśli nie lubisz zdrowego ruchu, to namawiam, żebyś spróbowała i polubiła. Nieco aerobów, ale przede wszystkim trening siłowy, oporowy. Chodzi o to, żeby nieco rozruszać ciało, zadbać o dobrą kondycję, a przy okazji wesprzeć nasze zdrowie metaboliczne. Jeśli znowu przy okazji zbudujesz nieco masy mięśniowej, to zwiększysz albo utrzymasz tempo swojego metabolizmu, rozkręcisz swoją spontaniczną aktywność pozatreningową i dłużej będziesz cieszyć się możliwościami, jakie daje tobie twoje ciało. O treningu na redukcji mówiłem w cyklu o adaptacjach metabolicznych, więc jeśli jesteś ciekawa, jak i co ćwiczyć, polecam poszukać tego filmu u mnie na kanale. Tych filmów, bo tam było bodaj 5 części. No ale w jednej z nich mówiłem o ćwiczeniach fizycznych, więc poszukaj tego konkretnego. Punkt 8. Wysypiaj się. Dobry, zdrowy, regenerujący sen zmniejsza stres i obniża poziom kortyzolu, czyli tak zwanego hormonu stresu. W okresie menopauzy jakość snu wielu kobiet pogarsza się, co z kolei ma przełożenie na gospodarkę hormonalną. I podwyższony poziom kortyzolu utrudnia redukcję, ale też często prowadzi do tej gorszej strony otyłości, czyli otyłości trzewnej. No oczywiście łatwo powiedzieć wyśpij się <laughs> do człowieka, który ma problem ze snem, więc przytoczę kilka wskazówek. Śpij w chłodnym, ciemnym pokoju. Jeśli trzeba, zakładaj zatyczki do uszu i opaskę na oczy. Ogranicz czas przed monitorem czy telewizorem przed snem. Kładź się i wstawaj o tej samej porze. Ogranicz popołudniową kawę, zwłaszcza jeśli mocno reagujesz na zawartą w niej kofeinę. Unikaj alkoholu przed snem i codziennie wystawiaj się na naturalne światło dzienne.
Punkt 9. Redukuj stres. To rozwinięcie punktu poprzedniego, w którym mówiliśmy o braku snu jako stresorze, a teraz o ograniczaniu wszelkich stresorów. Pamiętaj, że twoja nowa ketogeniczna dieta i restrykcje węglowodanowe to kolejny stresor. No oczywiście, żyjemy w burzliwych czasach, żyjemy szybko i często w nadmiernym stresie i pewnych stresorów nie unikniemy, ale zawsze możemy zadbać o więcej spokoju i więcej relaksu. Im bardziej niespokojny okres w naszym życiu, tym większą uwagę powinniśmy przykładać do tego, by eliminować te stresory, na które mamy wpływ. Możesz sprawdzić techniki medytacji, wypróbować jogę, zadbać o ruch na świeżym powietrzu i czas na relaksujący odpoczynek. Zadbaj o siebie, zadbaj o swój wolny czas. A przesadne martwienie się o swoją wagę też cię może stresować, tak przy okazji. I punkt ostatni, 10. Bądź realistką. Czyli tak jak generalnie w życiu chodzi o to, by cele były ambitne, wielkie, by osiągnąć wszystko albo zginąć próbując, tak pamiętaj, że odzyskiwanie formy i zdrowia metabolicznego to maraton, a nie sprint. Nie stawiaj sobie celu, którego nie jesteś w stanie osiągnąć, a raczej nie stawiaj sobie za cel osiągnięcie tego w niemożliwie krótkim czasie. Droga na skróty to zazwyczaj najdłuższa z dróg. A jeśli na swoją nadwagę, na przykład niech to będzie nadwaga, pracowałaś latami, no to nie oczekuj, że naprawisz wszystko do przysłowiowych wakacji. I to tyle. Zauważyłem ciekawą rzecz. Ze wskazówek dla kobiet w czasie menopauzy zrobił się dość uniwersalny materiał i to nie tylko dla pań. Ja jednak zwrócę uwagę, że im większe wyzwanie ze strony naszego ciała, a menopauza raczej nie pomaga, tym bardziej, tym skrupulatniej powinniśmy przestrzegać powyższych punktów. Być może nie musisz eliminować alkoholu, być może możesz sobie pozwolić na okazjonalne cheat day, oszukane dni czy posiłki, jednak jeśli masz problem i mimo stosowania dobrej, zdrowej diety nie odnotowujesz postępów, wypróbuj powyższe punkty. Tyle wszystkiego w tym temacie. Do zobaczenia, do następnego, a mi dzisiaj zostało życzyć Wam dobrego dnia albo dobrego wieczoru, a na pewno dobrego życia. Zdrówko!